Witam was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek z Attila Total War. Ostatni Rzymianin. Wizygoci. No, piąty odcinek. Po zwycięskiej bitwie ze Swebami. Z Swebami. Możemy skupić się na ich wyniszczeniu do końca.
Getting on our way!
Właśnie, nie zapisało tego ruchu. Czyli tu będziemy teraz spierdalać. Tu nam oblegać będą, a tutaj czekamy, aż będzie bunt, który wybuchnie lada chwila. Cyk. E, stoisz na krawędzi bankructwa, ty, ty, ty.
For the tribe!
Ja mam ich jeszcze dziesiątkować, pojebało was. O Jezus! Co się dzieje, co się dzieje? Kagerusta, kagerusta. Atakują mnie! No to trzeba się obronić. Hu, hu. Dobra. Tam atakują.
We'll kill 'em all!
Nie ma innego frontu? Nie, dobra.
Ready for battle!
Ready for battle! Eee, to są uliczki tylko, fuck. Myślałem, że my murowane miasto tu mamy. To takie opłotkowane jedynie. A, ale tutaj jest miejsce właśnie. Czyli
Missile armed warriors!
bronimy się po tej stronie.
Brigands! Hold! Men of Germania!
Man of Germania! Murek! Dwa barbariany tutaj, konnica gdzieś tam z tyłu.
They, these bastards mean to sack our capital. They think they can breach these walls.
O, mieszkańcy. Pierwszy raz w sumie je widzę w Attyli.
We have sighted the enemy!
Jak sobie kicają. <laughs> Ciekawe co będzie, jak oni tu już przyjdą. Uciekajcie, mieszkańcy! Już jak spierdalają do chaty. Don, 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 don. Don, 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 don.
Mounted warriors!
George! No nasi tu powinni ich ogarnąć.
The enemy is going for our general! Protect him! Race! Nothing remains of that tower now.
No, rzucamy hopki. Nasi tam sklejają, a z tym wpierdol. Trzymajcie się!
The enemy is breaking down one of our barricades!
O, pomóc im!
The enemy have rallied their units!
Kurwa, topornicy to już naszych tam wycinają.
We hunger for blood and battle!
The men are broken and running for their lives. The enemy has laid an ambush!
Co, nie obronimy się jednak? Nie! Te zasrane szlachetne mędy tam.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. Enemy troops have breached the walls.
No, dowódca na piechocie to... To jest silna sprawa.
Our forces, we are losing ground.
Jezu, co oni są wolni, ten ziomek. Teobald. Fuck, i stracę kolejnego generała. Jeb.
The men are broken and are fleeing. Enemy units have returned to the battle. The enemy has killed our general. The men lose heart.
O Boże. Dobra, no, dalej. Przegrajmy to już. Poddajcie się, łucznicy. No. No. Znowu zaczęliśmy odcinek od porażki. No, co jest? Te początki są chujowe. Stracili siedmiuset ludzi, to też dobry wynik, ale kurde. My straciliśmy wiochę. Miast, pół, pół miasto w sumie już. Oni nie stracili żadnej jednostki. No super. Splądrowali tylko jeszcze nas. No wyjazd mi tu, bo dochód mi obniżacie tym obleganiem.
To też lepiej nie zostawiać tego pod wodzą automatycznych bitew. Tylko samemu to przeprowadzić. No bo co oni jednym łucznikiem i konnicą zrobią. Jeszcze mam topornika, to, to już w ogóle. Wiem jedno, że musimy wyjść z miasta. U, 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 u. No, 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 no. Dobra, gdzie są? Tam są.
Spearmen! Men of Germania!
Men of Germania.
Men of Germania! Forward!
We'll kill them all! Run, curse you! Warriors ready! Move it!
The enemy is going for our general! Protect him!
Missile warriors!
Warriors, move out!
Loose! Battle ready and eager!
Men of Germania! You have our spears!
O, jaki burdel. Ile krwi tu już jest tu. Wnętrzności, wszystko tu.
We will pierce their hearts! Get running! Fire!
Warriors eager for blood!
The enemy general is dead!
Ha, go trafili pięknie.
Missiles ready!
Dobra, weźcie ich płonącymi, bo oni nie chcą spierdalać.
Men of Germania!
Warriors eager for blood!
No.
Day is yours!
No, teraz wygrali. Też tylko połowę ludzi stracili.
To było heroiczne zwycięstwo, no kurde. Jezus, kolejni. Pompaleo. No tego to akurat już nie obronię, bo tu normalne wojsko atakuje. Bankructwo, wyczerpanie, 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 głód, p, p, p. O kurwa.
Ready for orders.
Skąd oni się tu kurwa wzięli?
Thirsty for battle. For the tribe! Move out! For the tribe!
<laughs> Jakie ochłapy. Aj, kurde. Dobra, straciliśmy przynajmniej
Retreat! Ready for battle. Thirsty for battle. For the tribe!
jarząbów stracili. Czy nie takich jarząbów, no bo to kurwa byli
For the tribe!
jednak
Warriors all!
mm, topornicy, no nie, ale no dobra, hajs się przynajmniej zgadza, bankructwa nie ma. Teraz tylko trzeba będzie zażegnać głód.
Father be praised! How can I help?
Tutaj nie da rady ich pokonać.
Warriors all! We cannot! Defending our position!
No, zbudujemy sobie tu forcik. Teraz gdzie mogę coś naprawić, żeby to żarcie było? Tutaj. To. I nic więcej. Dobra, zakończmy turę. Zobaczmy, czy coś się poprawi jeszcze z żarciem. Kurwa, skąd oni wzięli kolejną armię?
Hmm. Grupa Germanów. Mają więcej piechoty. No to tym bardziej w sumie. Ale jest przytłaczająca przewaga liczebna, kurwa. Musimy spierdolić spod ich wiochy.
Gathering supplies!
No i najwyżej teraz walczyć. <laughs> Fort jednak by był zajebisty, tylko... No, tylko no właśnie. Byłoby ich prawie tysiąc, byłoby ich tysiąc więcej. No to kurde, to, to nawet fort by mógł nie ogarnąć. Teraz pytanie, jak tu z jakością wojska?
We hunger for blood and battle!
Płonące pociski, bo ja to lubię. Dobra, konnica. No to konnica tutaj nam musi wygrać grę. Innej opcji nie widzę.
Defend this area then. We shall not give them anything.
Dobra, podejdźmy sobie trochę.
We'll kill 'em all! Warriors eager for
Dum, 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 dum. Dobra, można już normalny tryb.
mounted warband! Kill, kill, kill! Rah! Riders, forward! Riders ready!
Dum, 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 dum. A, podopadać ich.
A te dwa oddziały ładują w tych. Ci ładują, nie wiem, w tych. Wy zapalające pociski. I w środek.
Our general is being attacked! Keep him alive!
To konnica nam nie wygra gry, kurwa, bo przegra.
The enemy refuses to admit defeat! Their unit has rallied!
Jak my tu w pierdol dostajemy?
All right! Our men are rallying! They're not done yet!
Ole kupa straszna. Więcej konnicy na przyszłość musimy budować, więcej.
The men have thrown down their weapons and are fleeing! We are losing ground!
No lipa, no. <laughs>
Our men run from the enemy! This is shameful!
I nie można spierdolić tak po prostu od siebie. To też jest zjebane. Lanios. Lanios pokurwieniec. I
The enemy are ambushing us! Enemy forces have struck our general down.
jeszcze wódz już poległ.
The men are broken and running for their lives!
To już jest chuj. Jak już wódz poległ, to już chuj. Jezu, i tak, tak bardzo przepierdolić to. No nie, po prostu no nie. Tysiaka tylko stracili.
Retreat!
Ilu naszych padło.
Completed.
Masakra.
Jeszcze mi wszystkich do końca wybiją, no nie. <laughs> No trzeba coś tu ogarnąć, bo tak nie może być. No dobra, straciliśmy ludzi, teraz się zgadza hajs i się zgadza żarcie. Ale kosztem czego, kurwa? Z kosztem dwóch armii.
Ready for battle. Ready for orders. How can I help?
Musimy szybko zapieprzać.
Come, fight for us, lads.
Hmm, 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 hmm.
We need good fighters.
Tak, tu zbudujemy tylu. Naprawimy żarcie. Tutaj damy nowego pianistę. <laughs> Weźmiemy bezlitosnego ziomka jakiegoś. Odnów tradycję walecznych herosów. Swerbuj.
Warriors all.
I tak. Czy też kurde nie mamy lepszych
Are you ready to do your duty pride?
do walki w zwarciu. Dobra, tu ogarnięte.
Thirsty for battle.
A tu się nawet nie zbuntują. O kurde. Można by jakąś dyplomację z Frankami? W ogóle z kimkolwiek? Baskowie, nie chcielibyście jakiegoś...
I have little gain in wasting the day on you. I can...
Chuje. Berberowie?
In time, two things always.
Nie chcą. Ale nad wszystkimi mamy, kurde, przewagę. Bretończycy. Jezu, jak oni daleko są. Burgundowie. Ci mają przejebane. Imperium Rzymskie. Jaki paseczek w ogóle. Franki.
You have the ear of my people. Do not... Do.
Ostrogoci. Najsilniejsi ze wszystkich. Ten sam lud.
There's a good pork roasting for you, and better ale and mead set aside. You haven't...
Wandalowie. Wpierdalani przez Rzymian.
My friend, be welcome.
Smutno, smutno. Swebowie.
Come, come, let me hear your talk. He...
No czemu nikt nie chce?
Guarded
Nawet separatyści kurwa nie chcą. A jebać was, wszystkich w dupie mam. <laughs> Wszystkich trzeba pokonać. Dobra, ja się będę z wami żegnał teraz. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach z Attilii bądź czegoś innego. Yo!